Powiem Wam, że już pół dnia tu spędziłem, bardzo fajnie to wygląda, podoba mi się. E, co teraz? Teraz by wypadało zrobić tą osłonę, ten parawan, co Wam mówiłem. E, myślę, że do wieczora mi się uda to dzisiaj jeszcze ogarnąć, fajnie by było. I na pewno jeszcze sobie pomaluję ten stolik mały, co Wam pokazywałem na początku filmu, że zrobimy sobie go też na czarno, przynajmniej dopóki nie będzie gdzieś tam okuty blachą. I co, no nic, no będę się musiał brać za robotę, no przydałaby mi się jakaś pauza na kawę. <laughs> Kurde, no ani obiadu, ani kawy. Dzisiaj zaś będę cały dzień tu siedział o głodzie. No ale co zrobić, no trzeba tutaj kręcić filmy dla Was, trzeba sobie rozwijać swoje stanowisko pracy przyszłej. E, do picowania fur. Generalnie taki mam zamiar. Bardzo wiele osób, e, ja zauważyłem w ogóle, tutaj Wam wtrącę jeszcze tak szybko, bardzo wiele osób, e, jak i przychodzą tutaj, obserwują w sensie to, co ja tu robię, to się wszystkim wydaje, że ja tu będę nie wiadomo, e, jaki, nie wiem, kurwa, zakład mechaniczny odkładał, jakiś spawalniczy. Nie, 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 słuchajcie, ja nie robię tego po to, żeby tutaj przemielać, kurwa, tysiące samochodów, e, bo mnie takiego typu usługi nie bawią. E, nie będziemy się w to bawić w ogóle. Jak już, to może być taka opcja, że gdzieś mi tu jakiś pacjent przyjedzie na robotę, ale to będą raczej koperkowe roboty, ja się w żadną hardkorową mechanikę tu nie będę bawić, bo ja wiem, niektórzy się <laughs> rozczarują, ale naprawdę mechanika to nie jest moja bajka. Okej, rozłożyłem ten silnik, złożyłem go tylko właśnie po to, żeby się sprawdzić, ewentualnie jakieś drobne naprawy, coś co jeszcze mogę porobić, nie boję się już tego. Ze spawaniem będzie podobnie, to nie jest tak, że ja tu będę robić nie wiadomo co, że teraz rzucę mechanikę, zajmę się typowo kurwa blacharką samochodową, też nie. To jest temat, który chcę sobie przerobić po to, żeby się czegoś nauczyć, tak się nauczyłem z mechaniką, po to, żeby później tutaj z tym autem zrobić naprawdę fajne czary, fajne cuda, bo to powstanie naprawdę bardzo tłusty, gruby projekt, tak samo jak uczę się tapicerki, czyli będę umiał jak gdyby skonstruować, skonstruować, no wiecie, tak to pi razy drzwi sobie <laughs> weźcie do serca słowo skonstruować, ale zrobić taki samochód powiedzmy od podstaw, od zera do końca, w sensie od mechaniki, poprzez malowanie, blacharkę, wiecie jak to jest, nie? Tapicerkę, żeby móc sobie robić tutaj fajne, grube projekty, bo w którymś filmie wam pokazywałem takie Volvo, tu gdzieś wam się wyświetli, albo tu, nie wiem gdzie to wam pokażę. <laughs> Generalnie e, bardzo korciłby mnie ten projekt. Oczywiście ja nie wiem, czy ja na to Volvo będę stawiał, bo zobaczymy, jak fundusze pozwolą, na pewno to będzie też jakaś e, inna furka niż ta moja B M K. <laughs> Ja wiem, że tu kolega już e, będzie mi chciał, żeby było E trzydzieści dziewięć.
<laughs> Nie, ja mam to na uwadze, ale jeżeli chodzi o takie grubsze projekty, to ja mam bardziej ambitny plan i tu bym chciał, żebyś mnie też zrozumiał, że to nie jest tak, że ja nie chcę tego E trzydzieści dziewięć, bo mi się te auta naprawdę w chuj podobają, są naprawdę fajne, konkretne, e, bardzo ładne i też gdzieś mi się tam pomiędzy moimi latami życia bardzo to auto marzyło, ale jest jak jest. E, Chodzi o to, że ja mam bardziej ambitny plan, jeżeli chodzi o takie podstawianie grubych, tłustych projektów, ale niestety na to wy będziecie musieli poczekać, na to ja będę musiał poczekać i przede wszystkim nie może być to E trzydzieści dziewięć, chociaż go nie wykluczam, ale bardziej bym stawiał to Volvo. Zobaczymy, jak będą właśnie fundusze pozwalać na rozwijanie tego całego projektu. Także no, co? Robimy teraz parawan, trochę za bardzo się <laughs> rozgadałem. Dobra, lecimy z tematem, kurwa. I napiłbym się kawy, wiecie? Tak naprawdę mi się chce takiej fajnej, czarnej parzuchy. Nic, na razie sobie będę dumał. A jak sobie będę dumał, to sobie będę przy okazji chyba ten stół malował. Nie bardzo mi się chce to malować, bo wiecie co? Ja te wszystkie tutaj czary, co mam, tak, te wszystkie deseczki, to też będę musiał, e, będę chciał sobie po prostu na czarno pomalować, żeby mi to fajnie kolorystycznie pasowało to wszystko do garażu, więc się zastanawiam, czy w ogóle te, ten rozkładany stolik teraz malować, chyba nie ma sensu brudzić pędzla, skoro mógłbym to zrobić wszystko e, naraz, prawda? Chyba tak zrobimy. Nic, dobra, zbieraj się, panie Pawle. Podacie mi rękę. <laughs> Nie mam siły już naprawdę, trochę zmęczony jestem. Wstanę jak starzec w tych filmach, jakiś sensei. Ja generalnie lecę, moi drodzy. Robię sobie przerwę obiadową, idę opierdzielić jakiegoś hot doga z żabki, może się kawusi napiję. I co? I widzimy się w następnym kadrze, za chwilę to ogarniemy temat, będziemy robić ten parawan. Jak widzicie, za mną tutaj już jest, jest już, e, sprawdzałem wielkość, długość, także jest tak jak chciałem. Będzie miał ponad dwa metry, fajna sprawa. Prawie przykryje mi tutaj te stoły dwa, nie do końca, ale prawie będzie na te dwa stoły. Myślę, że będzie fajnie tutaj siedział. Dobra, widzimy się w następnym ujęciu, cześć. A ja właśnie wracam z pory obiadowej, jak widzicie, <laughs> żarcie zdrowe po cholerze, e, a później rośnie mi figura tatusia typowego zabrzusianego. E, no co, no, trochę się zabrzusiłem, mniejsza z tym, słuchajcie, kończę sobie to jedzonko. E, mniej więcej już mam zarys, jak będziemy robić ten parawan, no i co, no przebieram się i lecimy dalej z robotą, no bo już tak powoli, powiem wam, czas na, nas goni, jest czternasta, od rana tu siedzę, no. Obawiam się, że chociaż nie, myślę, że zdążymy przed wieczorem e, ogarnąć całą robotę. A tutaj, jak widzicie, już się wstępnie przygotowałem, jeżeli chodzi o robotę. E, plan mam taki, że zrobię sobie taką harmonikę, jak gdyby, to wszystko będzie na zawiasach. Czy, czy mi się uda, czy nie, to zobaczymy, bo jak widzicie, <laughs> kurwa, dobrałem to fest, ale no mniejsza z tym, słuchajcie, mniejszych tych zawiasów nie było, przynajmniej to było u mnie w sklepie, ale coś będziemy kombinować. Pomyślałem sobie, że takie będą e, trzy tyczki główne, które będą po prostu jeździć po ziemi, wiecie o co chodzi, e, żeby mi się to gdzieś tam, e, jakby wam powiedzieć, W miarę wygodnie rozsuwało, zasuwało. Zobaczymy, czy to się spełni, chociaż sprawdzi. Chociaż wydaje mi się, że to pewnie do dupy będzie działać. <laughs> Ale dobra, mniejsza z tym, będziemy się tym później bawić. Wiadomo, tutaj te tyczki muszę przyciąć na długość parawanu. Gdzieś tak mniej więcej, nie wiem, bo ten obraz mi trochę będzie przeszkadzał, ale coś tu pomyślimy, pokombinujemy. Jakoś to będziemy ogarniać. No jak widzicie, tutaj niedawno sobie taki sprzęt sprawiłem i będziemy go dzisiaj wykorzystywać po to, żeby sobie tutaj właśnie w ten sposób ciąć te listwy. Powiem wam, że najbardziej mnie tutaj to bawi. <laughs> Amputator palców, <laughs> killer, także powiem wam, że jeżeli chodzi o tego typu sprzęty na kątówkę jeszcze bez osłony, to jest w ogóle, no powiem wam, jak wam się znudziły palce i chcecie sobie popcinać, to jak najbardziej możecie sobie sprawić taki sprzęcior. Wczoraj ciąłem tą piłą tutaj tą płytę, po prostu przeszło w sekundę, także mogę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o cięcie, to jest naprawdę dobre. A jeżeli chodzi o pracę na kątówce z takimi tarczami, to tylko i wyłącznie, przynajmniej ja mam takie, jakby wam to powiedzieć, przesłanie ode mnie, że tylko i wyłącznie na tego typu sprzętach. Nigdy nie tnijcie żadnego drewna, żadnych desek, normalnie gumówką tym, bo to jednak są piły jak u ten w pile łańcuchowej i to gdzieś zawsze może wam gdzieś tam zahaczyć, zategować, odbić i wtedy naprawdę może was nawet zabić, jak wam gdzieś tam w szyję trafi czy coś, od, od, odleci wam kątówka. Słuchajcie, B H P jest zawsze najważniejsze, także ja tej tarczy używam tylko i wyłącznie, kiedy ona jest zamontowana tutaj w taki sposób na tym sprzęcie, żeby przycinać deski. Ewentualnie tu mam jeszcze taki cudo, gdzie też to, też tą gumówkę montuję gdzieś tutaj. Mogę sobie w ten sposób ciąć i o, sprzęt kupiony za parę groszy, powiem wam, że no, sprawdza się tak i się nie sprawdza. No prowizorka jest, no ja nie mam tutaj miejsca w garażu, żeby tu nie wiadomo jakie sprzęty kupować, tak samo jeżeli chodzi o tą kolumnę do wiertarki. Ja wiem, że są profesjonalne, są lepsze, z Parkside'a widziałem takie większe nawet, no ale ja naprawdę nie mam tutaj miejsca, nie mam gdzie tego dawać, ja muszę tak te sprzęty gdzieś później pochować jeszcze, jak będę miał ten stół złożony, także ja bawię się na razie takimi rzeczami, tym bardziej, że ja tak mówiłem wcześniej, nie wiadomo jakie tu nie będzie przemiału. Raz za kiedy sobie to odpalę, to mi to wystarczy. Dobra, słuchajcie, ja już mierzę te deski, tyczki, zobaczymy jak mi to wyjdzie.
No, mamy wszystkie deski pocięte, e, raczej z takiego hałasowania już tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Nie będę więcej tutaj sąsiadów już <laughs> zajeżdżać. E, słuchajcie, powiem tak, sprzęt, fajna sprawa, jeżeli chodzi o takie, przynajmniej cięcie w drewnie, nie mogę powiedzieć, to tutaj jest to rewelacyjne, więc fajnie się to sprawdza, nie żałuję zakupu. E, plan mam taki, że te kółeczka przypierdzielę tutaj, żeby sobie to jeździło po, po ziemi, po podłodze. To sobie wkręcimy tutaj w ten sposób, żeby był taki ala stojak, wiecie o co chodzi. Ja się zastanawiałem w ogóle nad tym, żeby tych kółek nie wywalić, chociaż już nie mogę, bo e, podjąłem ich wysokość, jeżeli chodzi o wysokość e, tych tyczek, ale zobaczymy. No, generalnie chcę sobie tutaj na środek przykręcić. Tu do góry, do samej góry, jeżeli chodzi o te e, belki tutaj, będą szły na zawiasach e, tutaj te tyczki i zrobimy sobie taką harmonikę składaną. Jakoś tak to wykombinujemy, coś będziemy tutaj w ten sposób myśleć. Zawiasy tutaj mam, oczywiście one są za małe, ale coś tu myślę, że jakoś to damy radę zrobić. No, będziemy myśleć, będziemy kombinować. Ja sobie ponawiercam najpierw te otwory na wkręty, żeby nie było, bo z tego co wiem, to później się do dupy je wkręca, a jak są nawiercone, to naprawdę elegancko wtedy wchodzą. Sobie na nowo muszę wyznaczyć, gdzie mam wiercić. I powiem wam, bardzo ciekawi mnie, jak będzie wyglądała ta przygoda ze spawaniem. Czekajcie, żebym sobie tu kurde w rękę tego nie wwiercił. Powiem wam, że jeśli chodzi całe o to spawanie, to powiem wam, że te wydechy to nie jest taki głupi pomysł. Bardzo fajnie byłoby sobie po prostu nabrać takiej wiedzy, takiego fachowego, jakby wam powiedzieć, fachowego stażu, nie stażu, no wiecie o co chodzi, żeby mieć do tego po prostu i wiedzę, i umiejętności, żeby gdzieś się jednak zagłębić ten temat. Yy, Tutaj wam powiem, już teraz wam zapowiem fajną rzecz, że mam, e, mam u siebie w domu w piwnicy tłumik końcowy z Volvo, to będziemy go tutaj rozbrajać na części pierwsze, zobaczymy, jak to jest zbudowane, czegoś się nauczymy, czegoś wy się dowiecie przy okazji razem ze mną. I tu gdzieś jeszcze na garażu mam tłumik środkowy. Sprawdzimy, jak cała ta budowa wygląda, czy będziemy w stanie sami budować, w sensie, czy ja będę w stanie taki zrobić e, cały wydech od kolektora po prostu, wiecie, aż po tłumik końcowy, czy będę sam w stanie zrobić. To będzie naprawdę, e, wydaje mi się, bardzo fajna seria, tak jak była właśnie ta z mechaniką. Tak wy będziecie się uczyć ze mną spawać i będziemy robić wydech, także myślę, że zawsze to jakąś wiedzę będziemy mieli. E, my, ja się nauczę, wy przy okazji ze mną. Szczególnie ci, którzy się na tym nie znają, ci, którzy się znają, to jak najbardziej zachęcam do komentowania, możecie dawać jakieś rady. Jeżeli ktoś coś widzi, że gdzieś robię źle, ja chętnie e, powiem wam, że przyjmę takie rady, subiektywną krytykę, nie jakieś tam durne, byle jakie hasła typu, że no mniejsza z tym, nie będę tego buractwa tutaj przytaczał, tylko tak naprawdę subiektywna krytyka, widzisz, możesz powiedzieć, się wykazać, na pewno cię gdzieś tam nie zbanuję, nie zhejtuję, nie powiem ci nic złego, jeżeli to jest wszystko w ramach dobrego smaku.
Także przed wami bardzo ciekawe odcinki będą. Bardzo fajna seria, powiem wam. A tak w międzyczasie, jak widzicie, tak jak tutaj robię, będziemy sobie w miarę do tego wszystkiego garaż ozdabiać, robić, dostosowywać. Tak jak mówiłem, wpadnie jeszcze nam e, lakiernia. E, <laughs> garaż trzy na, e, trzy na sześć metrów, czy cztery na sześć, nie wiem ile tu mam, e, ale powiem wam, malutki garażyk mam i, i, i naprawdę chcę to wszystko tutaj <laughs> umieścić. No jak widzicie, mechanikę już zmieściłem, spawalnię już też mam, no jeszcze tam lakiernię zrobimy, także będzie gitarka. Jeśli chodzi o tapicerkę, to tapicerkę szyję w domu. Nie przynoszę tu maszyny do garażu, bo boję się po prostu tego, że mogłaby mi nie przeżyć zimy. Bo sprzęt też nie był tani, sprzęt jest e, wysokiej klasy, naprawdę taki typowy, zakładowy, produkcyjny. Także, także ta maszyna, te, szkoda by mi było jej tutaj po prostu dawać, no, za dużo pieniążków mnie kosztowała. Poprzekręcałem sobie te kółeczka, to wszystko mniej więcej tak to wygląda. E, jak popatrzycie, ładnie wszystko się kręci. <laughs> Generalnie już od razu wam powiem, że to będzie straszna lipa, bo to wiadomo, stabilności nie ma żadnej, więc ja się boję, że to gdzieś na górze tu będzie mi się gibać. E, jeszcze nie rozwiązałem tego problemu. Myślę, czy tutaj nie dorobię na dole jakiegoś, wiecie, czegoś szerszego, tak żeby to po prostu stało prosto, a żeby sobie jeździło na kółkach. Tylko z tymi szerszymi takimi podpórkami jest problem taki, wiecie o co chodzi, że one będą mi tu później przeszkadzać, jak to będę miał złożone, także to będzie jeszcze kwestia do obgadania. Na razie mamy taką rolkę, którą sobie możemy <laughs> pojeździć. No zobaczymy, zobaczymy, co te moje amatorskie pomysły tutaj e, stworzą. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tego typu rozwiązaniu. No, kozacka robota. Tutaj te śrubki tak odstają trochę, ale generalnie one tutaj nigdzie nie przeszkadzają, jeżeli chodzi o obrót, także jest gitarka. No i mamy tutaj sobie zamontowany taki pierwszy czar. Generalnie to mi <laughs> trochę krzywo wyszło, jak się popatrzycie. To jest dorobione do długości, widzicie? Tak, i tu jest tak troszeczkę krzywo, jeżeli chodzi o tą linię, ale już nie będziemy tego robić, zostawimy to tak. Tak mniej więcej będzie się w tą stronę kurtyna otwierać, zamykać i składać.
No i moi drodzy, poskręcałem to. Zrobiłem sobie, tak to wymyśliłem, patrzcie się, mam taki patent, że tu będzie w ten sposób rozkładana kurtyna. Tylko że to, co mi się dzieje, to widzicie, no za bardzo mi leci w tamtą stronę. Także ja sobie tutaj na dole em, dorobię takie coś, żeby mi to blokowało możliwość przechylania się. A chcę to jeszcze zrobić tak, że jeżeli ja złożę tą kurtynę, to żeby nie okazało się, że ta deska będzie mi tak wystawać tu od ściany, bo będzie nie do końca złożona kurtyna, nie będzie mi się to podobało, tylko jeszcze będzie zrobione tak, że ona się będzie tutaj w ten sposób składać. Także nie powiecie, że patent nie jest fajny. <laughs> No. Generalnie no takie to jest trochę, wiecie, no amatorka, prowizorka, niby się to będzie trzymać, niby się nie będzie trzymać, wiecie jak jest, to też nie jest jakiś profesjonalnie poskładany sprzęt. Wszystko takie <laughs> kurde prowizoryczne. No i przy okazji będę miał kabinę, jak będę chciał się wysrać. <laughs> Kurde ty, to W C tu też będzie dobre. I odciąg, żeby smrodu nie było <laughs> czuć. E, ja tu mam łeb do kombinowania. <laughs> Nie no, żartuję, kibla tu nie będzie. <laughs> Ale byłoby dobre miejsce. Ale parawanik do przebierania się jak najbardziej. Powiem wam, że co? No ja się tu bawię dalej, jeśli chodzi o robotę i zaraz wam pokażę, jak wykombinowałem te nóżki. No i finalnie wygląda to tak. Jak widzicie, tu mi to nie będzie za bardzo przeszkadzało. Fajnie się to wszystko ładnie składa. A jak będę chciał sobie usunąć ten parawan, po prostu robię teraz taki myk. No. <laughs> Czekajcie, nie chcę przejść pod tym. O. Słuchajcie, wszystko jest kwestią dopracowania. Robimy pyk. I już mi ten parawan tutaj, jak widzicie, nie będzie się nigdzie gibał. Nie będzie mi nigdzie przeszkadzać. Tu sobie go rozłożymy. No. I wszystko fajnie, pięknie stoi. Zaraz wam tu pokażę to. O, teraz jak popatrzycie się. Czekajcie, bo mi tu statyw przeszkadza. No, generalnie nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o samą kurtynę, która będzie tutaj e, e, zapobiegać, jakby to powiedzieć, pożarowi. To powiem wam, że nawet spoko to wyszło. Czekajcie, musiałem to poprawić. Oczywiście mi tu krzesło przeszkadza, fotel. Ale wydaje mi się, że będzie fajnie to wszystko odizolowane. Fajnie to będzie wyglądać. Trochę takie krzywe, jak widzicie. <laughs> No, ale to też dlatego, że mi ten fotel tu przeszkadza, jego tam w ogóle nie powinno być. No i myślę, że to będzie robić robotę. Jakby nie popatrzeć, odizolowany garaż będzie. Powiem wam, że no, spoko, spoko. Jeszcze to będę musiał teraz pomalować jakoś. No co mi się tu... No, sprzęt prawie dopracowany. <laughs> No może tu jakiś haczyk zrobimy, coś tak, żeby to spinało się razem. Wiecie, o co chodzi, żeby mi to tak luzem tutaj nie latało, bo może mi to będzie przeszkadzać. E, już nawet wiem co tu, nie wiem, chyba albo jakąś gumkę damy. Coś, coś zaraz wymyślimy na to. Bo to też tak nie może się odchylać, ale generalnie pomysł nie jest zły, powiem wam, że fajnie mi to dość nawet wyszło. E, myślę, że to będzie gdzieś spełniać swoje, jakby wam to powiedzieć, zadanie. Bo nie jest najgorzej. Jest ok. Mogłem tego w ogóle na kółkach nie robić, powiem wam szczerze. Ale z drugiej, bo myślałem, że to będzie jeździć. Coś tam jeździ prowizorycznie. Dobra, lecimy dalej z robotą. No, witajcie, jest w ogóle drugi dzień. E, tak, ten odcinek nagrywałem na dwa dni, na dwa razy. E, w sumie <laughs> tydzień później, ale to cicho, to jest mały szczegół. Słuchajcie, mam mega gorąco w garażu. Witać się z wami nie będę, ponieważ zrobiłem to na początku odcinka. No i co, co wam powiem? Robimy dalej tą kurtynę. E, plan mam taki, że w pierwszej kolejności wypadałoby sobie to wszystko pomalować na kolor taki, jaki ma być, generalnie na czarny, żeby pasowało mi już to wszystko do kurtyny. To przy okazji sobie ten stolik też pomalujemy. No i co, montujemy kurtynę. I z rzeczy, które jeszcze tak sobie wymyśliłem na szybko, bo kurtynę będę miał dużo dłuższą niż cały ten mój czar tutaj, to wpadłem sobie na taki pomysł, że na przykład będę sobie gdzieś przy ścianie, w sensie to, co luzem mi wisi, będę sobie zawieszać na haczyku, do czegoś tu podepniemy, tak żeby można było się luzem całkiem tutaj zamknąć i wtedy mi się całkowicie fajnie odgrodzi cały ten teren, jakby wam to powiedzieć. I tak to chyba zrobimy, że po prostu ta jedna część kurtyny będzie luźna, czyli tu też będę musiał jakoś później na fajran dorobić jakieś haczyki czy coś, żeby mi się to tutaj ładnie e, składało, żeby nie było burdelu, burdlu. <laughs> Wiecie, o co chodzi, bałaganu. No to co? Chyba sobie to teraz e, pomalujemy. Także ja wskakuję, jeszcze spodnie robocze muszę ubrać, bo zdążyłem tylko koszulkę przebrać i lecimy z tematem. No i mamy to. Widzicie, ładnie sobie gdzieś to pomalowałem. Fajnie to teraz wygląda, fajnie się prezentuje. Stolik to samo. No, te dziury zostawiam, bo to i tak jest roboczy stół, on i tak będzie się rysować, i tak będzie jakiś taki, wiecie, powycierany, porysowany. Ale to będzie ładna prezencja. Dajcie znać w komentarzach, co ty myślicie. No i co? A my teraz wieszamy kurtynę. No i mamy zrobioną tutaj kurtynę. Trochę pobrudzona firma taka. Na nią postawiłem. Wam pokażę całość. Tak się prezentuje z tej strony. Idziemy teraz do środka.
A od środka już jest taka prezencja. Ładnie sobie to tutaj wszystko chyciłem. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o spawanie, to będzie dość miejsca. Fajnie jest to odgrodzone, jak się popatrzycie. I tu zrobiłem sobie haczyk, bo to jest właśnie to, co wam mówiłem. Tu mam tą luźną część, którą będę gdzieś tam zapinać, gdzieś o coś wieszać, albo tutaj mam kołek, może zrobię jakiś haczyk, wiecie o co chodzi, także muszę tak całkowicie tutaj odgrodzić i, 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 i sobie spokojnie spawać. Tu jak widzicie, ładnie wszystko zabezpieczane, wszystko fajnie siedzi. Finalnie się to prezentuje tak. E, tutaj mam haczyk, który powoduje, że mi to tutaj nie spada. E, trochę takie <laughs> lipte ze stabilnością, ale powiem wam, wydaje mi się, że będzie to robić robotę. O, cichutko. Że będzie to robić robotę. A tu mam trochę problem, jeżeli chodzi o ten dół, ale normalnie spoko. Jak widzicie, mogę sobie tu spawać. Nawet wam tutaj pokażę, cyk, cyk, jakieś drobne elementy, może jakiś wydech, cokolwiek, nie wiem, coś będziemy tutaj robić. W każdym razie na pewno jestem kurtyną już e, zabezpieczony. Jak mnie będzie wkurzać, to sobie tak przechylę, mam dużo więcej miejsca. Także wydaje mi się, że to będzie e, spoko, jeżeli chodzi o kwestię spawania. No i co wam powiem, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. No to już tego haczyka nie będę wam pokazywał, no nie oszukujmy się, nie róbmy już aż, aż, aż ten. E, nie bądźmy aż tacy uszczypliwi. E, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku i trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnych odcinkach. E, cześć!
Take it easy.